Hej, z tej strony Dziubka, jesteście na kanale Dziubka TV i subskrybujcie go. Na tym kanale zajmiemy się odwzorowywaniem mapek. Oczywiście na razie są tylko dwa odcinki z odwzorowania. FNAFa 1, FNAFa 2, więc wbijajcie. Na dole pod moim kanałem są filmy właśnie z tych dwóch, jakby z tych dwóch właśnie mapek. Oczywiście też jest historia z panią Vanessą, więc też was zapraszam właśnie na te filmiki. Ale na tym kanale będziemy się skupiali przede wszystkim na odwzorowywaniu różnych rzeczy z gier. Na przykład odwzorowaliśmy już z Juryskiem FNAFa 1 i FNAFa 2. Więc zobaczcie sobie na dole, jak to nam wyszło. Więc zostawcie pod nimi łapkę w górę, bo z FNAFa właśnie przed chwilą wleciał odcinek, więc zapraszam, bo tam też powiedziałem, jaki mamy deal. Więc życzę miłego oglądania odcinków z odwzorowania i panią Vanessą.